Siema widzowie, to znowu ja. I jesteśmy w lasku, gdzie w jednej miejscówce mam bazę. W sensie nie ja, tylko moja siostra. Tam się udamy, ale przed tym zobaczcie to. Tutaj rzeczka, nie? Tu ładnie. I to jest tak ładne. A tutaj można jeszcze zobaczyć też. Nie wiem, czy widzicie coś. O! No, są sopelki, więc ładnie. Nagrywam to dokładnie 6 stycznia w poniedziałek w roku 2025. I no fajnie jest. Zobaczymy sobie tutaj, co jest. Nic takiego ciekawego. Tu taka ładna tama. Za chwilę do was wracam, bo muszę z kolegą pogadać. Dobra, wróciłem. I znajdujemy się obok ulicy Inżynierskiej. Niektórzy mogą kojarzyć, a niektórzy nie. Nawet niektórzy tu mieszkają. I tu są nawet dwie górki. Tam jedna i tu druga. Na górę by było trzeba wejść, ale nie o tym dzisiaj. My idziemy tutaj. O, patrzcie. Ja mogę nawet tu chyba wejść, bo mi buty tak pozwolą. Ale zobaczmy nadmiar. Dobra, nie. Idziemy. Nie będziemy chodzić po rzece. Ładnie tu. Oj. Kolejna tama. Dobra. Nie będę wam tak zanudzał, więc zobaczymy się jutro po bazie. Dobra widzowie, już widać pozostałości trochę. Tutaj kiedyś był szałas. O kurde, teraz pod górę czy tędy? Zapróbujemy tamtym drewnem, co tam jest. O! No, ślad jest. Dobra. Spróbujemy tędy przejść. Tu jakieś krzesło, jak... Oj, ptaszek. Muszę tu uważać, bo nie wiem, jak wygląda drewno, w sensie, czy jest zapróchniałe. Dlatego muszę uważać, to sobie przerzucę. <laughs> To może w każdej chwili pęknąć. Weźmy sobie ten śnieg na dół. Iziu. Dobra. Hop. Bierzemy sobie. I tu było chyba... Tak, tu są pozostałości po bazie. Tam gdzieś jest jeszcze jedna. Mojej siostry też. O, tu jakieś ten. Ale to wydach ma. Zaskakująco dziwne. O, jakiś ptaszek mały tam był. Ale odleciał. O kurde. Oj, tutaj chyba nie wejdę. O, oj. Dobra, jestem. Zjeżdżamy sobie z górki na tym. Na jabłuszku tak zwanym. Jupi. O! O kurde, teraz wstać nie mo... O. <laughs> Ślad. Będzie, co tu byłem. Jeżeli lubicie przygody, właśnie takie na przykład jak te, albo w opuszczonych miejscach, to popiszcie sobie na YouTubie Żądny Przygód i taki ten, jakby wam to powiedzieć, Żądny Przygód to będzie po prostu. I jak będzie na początku filmików takie to by dzionek albo wieczór, no to to jest on, bo on tak zawsze ma. I polecam. Dobra, idziemy sobie tędy. Jak na razie zajadę. Lepiej będzie, bo boję się tu schodzić, a zjechać. O kurde, ptaszek. Trudno. Będę musiał chyba skoczyć. Dobra, nie, idziemy na górę. Bo już się tu powoli kubię. O kurde. Wow, wow, wow. Zapadło mi się. Czekajcie. Jak ja teraz tu wejdę? O, wiem. Hop. Oj, jednak nie. Ja się jakichś kijków randomowych. Dobra. Od drzewa złapałem się. Idziemy na górę. Wow. Dobra. Zahaczyłem nogą. O kurde. Byśmy polecieli.
Oj, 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 oj. Noga mi się zapadła. Oj. Dobra, tędy. Oj. Sorry, że nie widzicie tego z mojego wyglądu, bo nie mam specjalnego sprzętu, ale no staram się jak najlepiej. Patrzcie, jak tu ładnie. Może nie jakoś za ładnie, ale jest. Dobra, teraz tu trzeba wyjść. Chyba tam pójdziemy najpierw. I potem do bazy, którą mieliśmy najpierw wyjeździć. Dobra. Op, op. Dobra. O. Dobra. I to było chyba tutaj. Tak. Tak, tu. I tam dalej jest kolejna baza, bo jestem przy cmentarzu. Tutaj trzeba uważać. Oj. Tu chyba pieski chodziły. I powoli już. O! Są już dwie pozostałości. Sznurek i to. Bo to było kiedyś jako taka przyczepka, w sensie to zaczepiania rzeczy. O, patrzcie. Stare dzieje. Tutaj były schodki. Albo tu. Ale chyba tu. I tutaj była taka jakby mini wysepka, można powiedzieć. W sensie takie miejsce, gdzie mogliśmy sobie poleżeć, na kocyku na przykład. O, zamknęli tutaj kijkiem. Pomysłowo. <laughs> I dalej już tam nic nie ma. Ale zobaczcie. Nie wiem, czy ktoś kojarzy to miejsce. Moja siostra Martyna to sorka. Budowała to z kolegami. I ja czasami tu przychodziłem, pomagałem z nią. Pozdrawiam, jeśli to oglądasz, Martyna.
O. I co? Nie przeciągam i idziemy na miejsce. Ale lubię ten zapach lasu takiego. Świeży zapach. Czekajcie, tutaj. I tutaj też były schody. Może będą jeszcze. Nie. Wow, wow, wow. Dobra, skoczyliśmy sobie. I tam jest górka. To potem tam pójdziemy najwyżej. Ale to chyba nie w dzisiejszym odcinku. Dobra, nie. Przesłyszało mi się. Ej, wózek na to tam jest. Patrzcie. Czekajcie. Wózek z netto. Ten taki przenośny jakby, nie na ten. Nie na żeton ani ten. Monetę. Tylko ten, co jest w środku. Dobra. Czekajcie. O kurde, tu jest wezwanie. Tam byliśmy przed chwilą. Teraz idziemy tu. Czekajcie, kaptur tylko założę. I możemy iść. Wow. O, komary tu latają. Dobra, powoli to chodzimy. Możemy chyba już na dół zejść. O ile dam radę. Nie. O, choineczka malutka. Zostaw choinkę. O, choineczka mała. Iglasta. Dobra. Tam gdzieś powinno już być. Tam. Widzowie, niechcący mi wyłączyło telefon. Nie wiem czemu. Może woda mi spadła na mój telefon, bo mój telefon ma zabitą szybkę. Tędy zejdziemy? Powinniśmy. Dobra, tędy zejdziemy. Będzie bezpieczniej. Oj. Tylko teraz, żeby nie spaść się tam na dół. Znaczy wiem, że tam idziemy, ale lepiej zejść niż spaść. Bo bym walnął o drzewo i by mi się... Dobra, znowu mi coś się przerwało. Znaczy wyłączyło nagrywanie. O. Tutaj już widać. O. Czekajcie. Co to jest to czerwone? Tego nie pamiętam. A, to jakieś wiaderko.
Dobra, zejdziemy. O. O. O kurde. O, ptacek malutki tam był. O, rzeczka. Ale wysoko nawet. Ja stoję tu, a tam rzeczka. Nie chciałbym tam przepaść. To był problem. Dobra, widzowie, znowu mi to się przerwało, więc no problemy będą z filmikiem, ale no trudno się mówi, prawda? Znowu zaraz będzie, bo mam kropelkę na tym, czekajcie. A może włożę tak. Widzowie, cały czas coś się przerywa, nie wiem, o co chodzi. Czekajcie, a jak włożę... Dobra, widzowie, nie mogę włożyć do kieszeni, bo wywala mnie potem z nagrywania i dlatego są takie problemy na przykład, więc będę miał... O! I o to mi chodziło. Patrzcie, tutaj taka rzeczka można. Idziemy teraz. Słyszałem chyba psa. Hop. Zachęcam Was na polubienie i zasubskrybowanie mojego kanału. I miło by mi było, jakbyście zostawili lajka. Oj. Dobra. Już powinniśmy być. Czy to nie tu? Czekajcie. Nie, to powinno tu być. O, to chyba z filmiku jednak nic. Dobra, nie. Jednak tylko to się tą bazę zepsuł. Albo się nie przykrył. Trudno. Warto było próbować. Wow, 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 wywaliłem się. O, jakaś liścia nora. Więc... Dobra, wychodzimy stąd. Idziemy. O, o kurde. Wywaliłem się znowu. Dobra. To wracamy.
Szkoda. Możecie mi napisać jakąś karę w komentarzu, co mam zrobić. Na przykład gdzie iść, ale gdzieś niedaleko Gdańska, tylko bardziej przy Azaliowej, bo mieszkam właśnie obok Azaliowej, na Lubelskowej, więc daleko bym nie mógł pójść. I wracamy. O kurde. Wywaliłem się. O, tu było zejście. A może jednak ta baza jest? Tylko ją ominę. Dobra, znowu przerwało, przepraszam was. I lecimy. Ziu, zjedziemy sobie. Bo to było kiedyś wejście, ale to ja jeszcze nie, więc korzystam i zjedziemy. Siu. O, wpadłem gdzieś. Czekajcie. <laughs> Aha, tu była baza. Tam dokładnie. Rozwalił ją ktoś. Kurde. Ale tak czy siak rzeczka jest. Dobra, i tam jest kościół. Tam. Można zauważyć się łatwo. Więc wracamy. Dobra. Wydawało mi się znowu. Dobra. Więc ja kończę, to by było dzisiaj na tyle. Możecie mi napisać jakąś karę albo jakieś pomysły na filmiki na przykład, bo ten kanał jest nowy na YouTubie, więc by było mi miło, gdybyście polubili i zasubskrybowali ten film. A tymczasem wychodzimy. I tu jest kościół, a tam są działki obok Kalinowej i Inżynierskiej. Dwie bramy, dolna i górna. Jeśli ktoś tam mieszka, może mi napisać w komentarzu. A tym oto akcentem kończymy ten film. Więc pa!